My w grudniu ubiegłego roku ogłosiliśmy strategię pod hasłem TAURON Nowa Energia. Jest to strategia, my określamy, jest to strategia E S G sama w sobie, ponieważ cele, które mamy wyznaczone do roku dwa tysiące trzydziestego piątego tak naprawdę, one są celami zrównoważonego rozwoju grupy TAURON. To, co jest dla nas wyzwaniem na pewno w kolejnym roku, to po pierwsze kontynuacja realizowania tej strategii, tych celów strategicznych, ale my też postawiliśmy sobie takie wyzwanie, żeby odczarować E S G, odczarować trochę takie pejoratywne postrzeganie E S G, bo to nie tylko procedury, to nie tylko regulacje. Bardzo wiele już się dzieje, my bardzo dużo rzeczy realizowaliśmy i realizujemy. To jest bardzo szeroko rozumiany, zrównoważony rozwój dotyczący kwestii środowiskowych, społecznych, zarządczych. Więc to, co zrobiliśmy, to postawiliśmy na odczarowanie właśnie tego trudnego tematu i już w tej chwili wdrożyliśmy kampanię edukacyjno-szkoleniową dla wszystkich pracowników grupy TAURON, która polega na tym, że po pierwsze chcemy edukować i pokazywać, że E S G to nie tylko te paragrafy i, i bardzo trudne regulacyjne kwestie, ale to przede wszystkim nasza codzienność i to, co sobie zakładamy, że zrealizujemy w przyszłych latach. W udział w tej kampanii biorą nasi pracownicy, pokazują, pokazując, że to właśnie ich codzienność jest zrównoważona i że to, co robią, jest zgodne z, ze zrównoważonym rozwojem i z E S G. Ale co więcej, te, te szkolenia i te filmy, bo to są filmy fabularne o naszych pracownikach, e, pozwalają naszym pracownikom zdobywać punkty. A zdobywamy punkty po to, żeby wspierać domy dziecka. Także tutaj jakby całość zamyka się nam też w pewien charytatywny sposób. Absolutnie jest taka potrzeba, aby, i są te oddolne działania, żeby po pierwsze poznawać, czym jest E S G, po drugie zaznajamiać się z tymi regulacjami też w pewien ogólny sposób, bo nie wszyscy potrzebują znać szczegóły. Od tego jest zespół E S G, który kontroluje i jakby czuwa nad wszystkim, co się dzieje w naszej organizacji. My w tej chwili w grupie TAURON uruchomiliśmy taki program, takie warsztaty pod nazwą Radar Strategiczny i zaangażowaliśmy w to całą kadrę zarządczą w grupie TAURON, to jest około siedmiuset osób, i identyfikujemy inicjatywy, które mogą jeszcze wspomóc realizację naszej strategii, wzmocnić ją, wzmocnić budowanie naszych wartości. pięćdziesiąt cztery pomysły spłynęły i wiele z nich właśnie dotyka kwestii E S G. Także to pokazuje, że ludzie, nasi pracownicy o tym myślą, chcą wdrażać pewne inicjatywy właśnie w zgodzie z szeroko rozumianym, zrównoważonym rozwojem.